Black Friday zbliża się wielkimi krokami, a wraz z nim wielkie promocje. Myśleliśmy, żeby zacząć to troszkę wcześniej, partiami, ale stwierdziliśmy, że nie ma co dzielić tego na jakieś wcześniejsze okresy, bo nieważne jak się zaczyna, a ważne jak się kończy. A my skończymy z wielką obniżką. Zacznijmy od tego, kiedy się zaczyna u nas Black Friday. Zaczyna się i tu w zależności od tego, jaki posiadacie u nas status. Nagradzamy klientów o statusie premium oraz V I P i im dajemy dostęp do najlepszych promocji dzień wcześniej, czyli w czwartek o godzinie zero zero z samego rana. Pozostali klienci, ci zarejestrowani jako normal i standard oraz ci, którzy nie są u nas z jakichś powodów jeszcze zarejestrowani, a będziecie żałowali i o tym zaraz powiem, zaczynają w piątek z samego rana o godzinie zero zero. Teraz zastanawiacie się, o ile będziemy obniżali nasze produkty? Hm, nawet do siedemdziesięciu procent. Ale czy to koniec? No oczywiście, że nie. Wracamy do tego, co powiedziałem wcześniej, czyli do tego, że warto być zarejestrowanym klientem w naszym sklepie, bo ci, którzy regularnie u nas robią zakupy albo coraz więcej u nas kupują i jeszcze na dodatek wyrazili zgody marketingowe, mogą zyskać dodatkowe procenty. Ile? Nawet sięgające do minus osiemdziesięciu procent obniżek na produkty w trakcie Black Friday. Teraz zastanawiacie się, jak będzie wyglądała wysyłka w trakcie Black Friday. Oczywiście będziemy robili to jak najszybciej. Jesteśmy zwarci i gotowi, by robić to od razu na bieżąco. Dodatkowo klienci Premium i V I P będą otrzymywali wysyłki za darmo. Natomiast klienci Normal i Standard wystarczy, że zrobią zakupy za trzysta złotych i również otrzymają darmową wysyłkę. Black Friday zawsze wypada w dosyć trudnym okresie, więc dla tych, którzy chcieliby zrobić mimo wszystko duże zakupy, ale nie chcieliby bardzo obciążać swojego portfela czy budżetu domowego, przypominamy, dostępne będą raty dwadzieścia razy zero procent. Chcieliśmy jeszcze Wam zwrócić uwagę na pewien istotny aspekt. Już dawno na naszej stronie została wdrożona dyrektywa Omnibus. Co to oznacza? Oznacza to to, że widzicie, jaka była cena historyczna z ostatnich trzydziestu dni na produkcie, który jest w trakcie promocji. I nie widać to tylko na karcie produktu, ale już w wynikach wyszukiwania. Coś, o czym no, niektórzy pozapominali, ale myśmy nie zapomnieli. Na dodatek nie usuwaliśmy promocji przed Black Friday po to, by sztucznie nie zaniżać tych cen w trakcie Czarnego Piątku. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zachęcić Was do tego, żebyście już napełniali swoje koszyki i szykowali się na Czarny Piątek, po to, żebyście mogli wyhaczyć jak najlepsze promocje. Siema albo się nie ma.